Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kochani bardzo gorąco w kolejnym odcinku w cyklu Kinga w podróży. Dziś jestem w Kołobrzegu i pokażę Wam bardzo ciekawe miejsce. Co prawda mogłoby się wydawać, że okres wakacyjny jest idealny na Kołobrzeg, ale powiem Wam, że w tym miejscu wypoczniecie nie tylko latem, ale w każdą porę roku. Zatem zapraszam. Tradycyjnie odcinek zacznę od ulubionego wątku w każdym miejscu, w którym jestem, czyli od restauracji i jedzenia. Chodźcie, tutaj Wam pokażę. Wchodząc właśnie do hotelu mamy tutaj też lobby bar, gdzie w każdej chwili można sobie właśnie tutaj siąść, wypocząć. I też mamy restaurację. Chodźcie tutaj, zaproszę Was. Tak. Chodźcie. Też Wam powiem, że to jest taka restauracja ogólnodostępna, że każdy z okolicy, każdy gość może tutaj sobie przyjść, zjeść. Bardzo ciekawe też jest to, że tutaj są osoby od 16 roku życia, więc jeżeli ktoś poszukuje idealnego miejsca na randkę i nie tylko, to tutaj jak najbardziej znajdzie wszystko dla siebie. Właśnie tak wygląda tutaj restauracja, która jest dostępna na dole. W hotelu też jest taka typowa restauracja też hotelowa, ale to pokażę Wam za chwilkę. Jedzenie jest rewelacyjne. Zresztą zaraz sami wszystko zobaczycie, jak to wszystko pięknie wygląda. No i co mogę Wam powiedzieć, że ja tutaj <laughs> w restauracjach czuję się po prostu jak ryba w wodzie. Tutaj w tym miejscu, moi drodzy, zobaczycie wszystkie dyplomy, certyfikaty i wyróżnienia dla hotelu Leda w Kołobrzegu.
Moi drodzy, też Wam powiem, że jeżeli po całym dniu jesteście zmęczeni albo po prostu od tak chcecie się zrelaksować, odprężyć, to strefa basenowa, strefa jacuzzi, strefa saun jest idealna do tego. Woda, słuchajcie, odpręża, wycisza nasz organizm, ale przede wszystkim pobudza krążenie, usprawnia nasze właśnie krążenie, pozbywamy się też po części obrzęków, więc woda, basen ma bardzo dużo pozytywnych cech dla naszego organizmu, więc korzystajcie do woli, ile tylko możecie. Znajdujemy się teraz w takiej magicznej i klimatycznej strefie. Jest to strefa saun. Tutaj zobaczcie, mamy strefę sauny na podczerwień. Tutaj jest. Tutaj zaraz mamy saunę parową z tej strony. Tutaj jest, nie wiem, czy mogę otworzyć, ale jest tak. <laughs> Nie wiem, czy tam zajrzymy do środka, pewnie wątpię. Uwaga. Ła! Gorące. I tu mamy też właśnie takie miejsce do wypoczynku. Jest to tak zwana, słuchajcie, strefa na gości. Dobrze widzicie? Także jeżeli ktoś jest bardziej odważny, no to proszę bardzo, można tutaj się relaksować nago. <laughs> Też powiem Wam taką rzecz, że osoby aktywne znajdą dla siebie tutaj sporo atrakcji. Jest tutaj taka, bym powiedziała, mini siłownia, ale są takie najpotrzebniejsze rzeczy. No i przede wszystkim stół do ping-ponga. Tu się też Wam pochwalę, pewnie już dużo osób wie, że jestem wicemistrzynią szkoły w gimnazjum, jeśli chodzi o ping-ponga. Reprezentowałam szkołę razem z koleżanką na bardzo prestiżowych zawodach i odniosłyśmy nawet fajny sukces. Czwarte miejsce. Niby każdy mówi, że najgorsze, ale ja się z tego cieszyłam, bo drużyn było bardzo dużo, więc to jest sukces i ja się cieszę zawsze z takich małych rzeczy. Więc tu dla ciała, dla sportu, dla aktywności każdy dla siebie coś znajdzie. Moi drodzy, teraz pokażę Wam właśnie bardzo fajne miejsce tutaj w hotelu, na dole. Jest to grota solna. Proszę bardzo. Słuchajcie, czasami warto jest skorzystać sobie z groty solnej, ponieważ ona bardzo pozytywnie wpływa na układ oddechowy, na układ krążenia i układ odpornościowy. Taki seans trwa około 45 minut. Wchodzi się w takich specjalnych klapkach, które dostajemy tutaj od pana ratownika. No i zapraszam Was do środka.
Praca pracą, obowiązki obowiązkami, wakacje wakacjami, ale właśnie jak już jesteśmy w takim miejscu, które też ma w swojej ofercie strefę Spa and Wellness, to naprawdę warto z tego skorzystać. Tu akurat właśnie w hotelu Leda w Kołobrzegu, w którym teraz jestem i z którego nagrywam dla Was materiał, jest bardzo fajna strefa, jeśli chodzi o masaże i zabiegi takie pielęgnacyjne. Tu mam właśnie taki pokój oczekujący, gdzie właśnie czekamy i zostaniemy później wprowadzeni do swoich gabinetów. Jest tutaj kilkanaście gabinetów, w tym gabinety właśnie do masażu całego ciała, jak również gabinety kosmetyczne. No i co fajne jest też tutaj, że mamy taką fajną kapsułę, ale to nie jest kapsuła, która przenosi nas w czasie, tylko właśnie nas też odpręża, peelinguje nasze ciało i przede wszystkim bardzo mocno nawilża. Ja za chwilę będę miała też wykonywany fajny zabieg, w którym będę się też relaksować. Pokażę Wam też za chwileczkę. No i powiem Wam też, że miejsce to wyróżnia też właśnie to, że z takich zabiegów mogą skorzystać tutaj oczywiście goście hotelowi, jak również goście z zewnątrz, więc to jest naprawdę bardzo duży plus tego miejsca. I drugim bardzo ważnym też plusem jest to, że wszystkie tutaj zabiegi wykonywane są na składnikach naturalnych i zabiegi są właśnie dobierane tak indywidualnie do potrzeb każdego gościa, więc gwarantuję, że każdy dla siebie coś znajdzie. Ja teraz kończę już swoją pogadankę, idę na zabieg się relaksować, odpoczywać, a Wy oglądajcie dalej. Na pierwszym piętrze znajduje się tutaj, bym powiedziała, taki pokój dzienny, gdzie można właśnie sobie przyjść, posiedzieć, pograć w gry. Jest stół do bilarda, mamy pianino, tak, żeby sobie pograć. Co prawda ja nie umiem, ale pokażę Wam, że działa. <laughs> Także jeżeli ktoś jest uzdolniony też muzycznie, no to znajdzie też dla siebie tutaj taką chwilę relaksu.
Oh, the force that kept me strong. Never did I mean no wrong. 'Cause I ain't looking back. I ain't looking back.
Moi drodzy, wiem, że odcinek bardzo Was zaciekawił, więc jeżeli będziecie w Kołobrzegu bądź też tutaj w okolicach, to gorąco Was zapraszam do hotelu Leda.
W którym się zregenerujecie, odpoczniecie, wyciszycie, bo bardzo ważne jest to i w ogóle to miejsce odróżnia wszystkie inne pozostałe, w których byłam do tej pory, tym, że przyjeżdżają tutaj osoby od 16 roku życia. Więc korzystajcie śmiało. Wszystkie tutaj informacje i kontakt do hotelu znajdziecie na dole w opisie odcinka. A też zapraszam Was gorąco, żebyście zasubskrybowali mój kanał, zostawili lajka w górę i napisali komentarz, gdzie lubicie podróżować w każdą porę roku, nie tylko latem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku w piątek o godzinie 19. Pa!